<laughs> No nie wdarłem się, przecież to jest gospoda, noclegownia, więc można wejść na górę spokojnie. <clears throat> No. I sporo doświadczenia. I ceny spadły do normalnych. I awans. Topory. Dobra, to też wywal, skoro jest bezwartościowe. No, swobodę ruchów. Nie wiem. Nie wiem, co w tym pierścieniu takiego dobrego. Faktycznie pomaga z pajęczyną, ale też niweluje działania butów przyspieszenia. O. Zapobiega działaniu butów szybkości. Dobra. Jeszcze dwa razy się zdrzemnę.
W gotowości. Już się robi.
<laughs> Przeklęty wiew. No, strzała plus. Jeszcze raz się zdrzemnę, żeby mieć wszystkie czary.
Wskaż, ruszam.
Pierścienie sprzedam.
Biorę to na siebie.
Bo po co mi takie? Byle jakie.
O! Już nawet ludzie wyszli. Tu jest coś bardzo przydatnego.
Już się robi.
Napar z mumii. O Boże. Yeah. Głównie to ma pomóc właśnie w chorobach, które dała mumia.
Jestem. Czekam. Nie ma sprawy.
A. Nic. A tu gospoda stop.
Ruszam.
O. A tutaj dwie postacie, które można wybrać. Znaczy portrety postaci. Ty też jesteś zwykłym mieszkańcem.
Już idę.
A, nic ciekawego.
Już się robi.
Barmanka, barmanka.
Myślę, w porządku.
Aha.
No, to wszystko?
Może to łatwe.
Aha, nic nie ma. Ech.
Jestem. Nie ma sprawy.
Tak, i ta barmanka chyba nagle wyjdzie, czy jeszcze nie? A jak? Wychodzi. <laughs> No, tu chyba nic nie ma ciekawego. No. Może dać, jak się wypije sporo. Jakąś plotkę. Ale nie wiem, czy warto. Dobra, wybaczcie na chwilę, bo muszę coś załatwić. To zobaczysko za chwilę.
Nie ma sprawy.
Dobra, jestem już z powrotem.
Już się robi.
Zaraz, czy jeszcze mi został kowal i alchemik do odwiedzenia? O! Jeszcze więcej osób wylazło do mieszkań. Pozbyć się dwóch yetich i już. Miasto tętni życiem. A no ta, tutaj tego nie otworzę, bo wymaga klucza.
Biorę to na siebie.
No, w porządku.
Tak? No.
Jestem. Biorę to na siebie.
Zbroja płytowa. No już. 3. Oko świni. Plus 2, ale plus 4 przeciwko orkom. Ciekawa. Cep bojowy. Piekielny młot. Może kiedyś, jak mi będzie stać, kupię. 35 tysięcy. Dobra. To... Nie, ona ma pierś. Nie? Aha, tutaj nie sprzedam. Ale 5000 za sztukę mniej więcej. Chwila. Okej, teraz jest w porządku. Nie może używać bard, druid, mag, złodziej. Tak, to mogę już wywalić w piździec. To chyba też już niedługo wywalę.
Schować. Na czarną godzinkę.
Czekam. Nie ma sprawy.
I posprzedawać. O. To jeden u niego, a za 16 sprzedać. Fajnie.
Myślę, że chyba.
No wiem, że kupiec musi zarobić, ale bez przesady.
No, czegoż chcesz teraz od... W porządku.
Uj. I się okaże, że on nic jednak nie ma.
No, czegoż chcesz teraz od... Nie będzie z tym problemu.
Jestem. Już idę. Ruszam.
A, jeszcze jest tutaj świątynia. Dobrze widzicie, to statek.
Czekam. Nie ma sprawy. Czego już się robi?
A.
Ruszam.
Krówka. <laughs> Oje.
Załatwione.
Te, nie dziwię się.
Tak, słyszeliście o królikach doświadczalnych? Ten gnom ma krowy doświadczalne. Tak. Podać krowie płonącą oliwę do wypicia, to będzie chyba srać ogniem.
Myślę, że mogę. To łatwe.
Dobra, z tego co pamiętam, to go się da okraść. Chyba. Świetnie. Nie świetnie.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? W porządku.
Świetnie. Nie świetnie.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? Zobaczę, co da się zrobić.
A, nie ma miejsca. No, nie wierzę. Pierścień ochrony plus 2.
Jestem.
Myślę, że mogę wykonać. Proste. No, czegoż chcesz teraz ode mnie? Dobrze. No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
A kiedyś
W porządku.
uważałem to za coś niepotrzebnego. Gdzie ja miałem kiedyś łeb? To przecież najlepszy sposób na zarobienie sporej ilości pieniędzy. Dobra, to może zidentyfikuję.
Jestem. Załatwione.
Tak na starcie. Pierścień odporności. Pierścień ochrony raczej.
Już się robi.
Proce plus 1 to rozumiem, ale pierścień? I co jeszcze? Dadzą mi szatę najlepszą?
Czego?
Myślę, nie będzie z tym problemu.
No co? Z imieniem... Jak jest ktoś chyba z imieniem, to chyba warto okraść. A on nie ma.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? W porządku.
Jestem. Już się robi. Nie ma sprawy.
Dobra, z nim nie będę gadać. 100 sztuk. No, świetnie. Obszar 50, połowa przy udanym życiu. Naszyjnik pocisku. Bomba. Jakiś bezużyteczny naszyjnik. Dobra, jakoś... Pomyślałem o czymś bardzo smutnym teraz. Czyli co on robi? Zasięg 16 metrów. A wiesz co?
Czekam.
Wypróbuję.
To wszystko, na co cię stać?
Auć! A, jednorazowego użytku.
Dobra.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Ale jednak nie, <laughs> nie ci podziękuję.
Myślę, że chyba.
Aha, nic nie miała.
Jestem. Ruszam.
Dobra, to sprzedać naszyjnik i pierścionki.
Już idę.
Powinienem dobrze dostać za nie. Tak mniej więcej właśnie wygląda Kuldahar. No ja chyba wszędzie już byłem. Aha, dobrze. Ogr załatwiony też.
Ruszam.
I za jedną sztukę złota? O, a tutaj jak pięknie. 6000. Wiecie co, jeszcze tego nie sprzedam.
Czekam. Już idę.
Kowal tego nie chciał.
Nie ma sprawy.
A zobaczę, ile chce mag. No uważam te pierścienie za przydatne, ale... Kurde, gdzie się jedno z was zgubiło? No ty sobie jaja ze mnie robisz. Ech, kobiety.
Ruszam. Już idę.
8000, jeszcze lepiej. No chyba lepiej się opłaca sprzedać magowi.